No dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj witam Was w filmie z serii Monthly Reset i pogadamy sobie trochę właśnie o celach, które miałam na marzec i opowiem Wam też trochę o tym, co planuję w kwietniu. I zaczniemy sobie od razu od tego, co miałam zaplanowane na marzec. Jeśli chodzi o marzec, to powiem Wam, że to był taki dla mnie trochę rozruchowy miesiąc, dlatego że ja już gdzieś tam powoli poczułam trochę wiosnę, więc ja na wiosnę zawsze mam dużo więcej energii, jestem dużo bardziej tak pozytywnie nastawiona do wszystkiego. I jeśli chodzi o marzec, to ja nie miałam tutaj jakichś bardzo dużych planów, nie miałam też dużych oczekiwań co do tego miesiąca. Bardziej chciałam właśnie spędzić go tak trochę na spokojnie i przeżyć tak bardziej ten początek wiosny i myślę, że całkiem, całkiem fajnie mi się to udało. Na ten miesiąc miałam trzy główne priorytety. Była to codzienna joga i medytacja, śniadania przeciwzapalne, około trzydzieści gramów białka, no i praca nad lepszą organizacją dnia. Jeśli chodzi o te trzy punkty, właśnie te priorytety moje, to jak najbardziej wszystkie z tych trzech odhaczam. Joga może nie była każdego jednego dnia, medytacja również, natomiast były to naprawdę bardzo pojedyncze dni i nadal uważam, że to był bardzo dobry stosunek dni, w których to robiłam, do dni, w których po prostu tego nie zrobiłam z jakichś konkretnych powodów, bo na przykład nie było mnie w domu i wtedy bardzo ciężko jest mi gdzieś tam tą rutynę zachować, więc jak najbardziej sobie to odznaczam. Śniadanie przeciwzapalne jak najbardziej, powiem Wam, że te tosty właśnie z serkiem grani, z oliwą, z bazylią, z pomidorami suszonymi, z oliwkami, tak bardzo mi posmakowało, że ja jadłam to prawie przez cały miesiąc, więc wiem, że to może nie jest najlepsze rozwiązanie, żeby jeść tak bardzo monotonnie, ale ja mam takie fazy, jak coś mi bardzo posmakuje, to mogę to jeść właściwie codziennie przez bardzo długi czas. No i ostatni punkt to była praca nad lepszą organizacją dnia. No i powiem Wam, że pracowałam nad tym bardzo intensywnie. Nie jest to jeszcze dokładnie to, o co mi chodziło, ale powolutku sobie gdzieś tam do tego celu zmierzam i na pewno będzie lepiej. Takich dodatkowych rzeczy, które sobie mm, też tutaj wpisałam na tą moją listę, były poranki i wieczory bez telefonu. I powiem Wam, że na początku miesiąca mi się to super udawało, natomiast gdzieś tam w połowie, pod koniec, przez to, że troszeczkę więcej gdzieś tam nagrywałam na YouTubie, to też chciałam być na bieżąco właśnie z jakimiś komentarzami, z jakimiś wiadomościami i tak dalej, więc ten telefon pojawiał się głównie wieczorem. Poranki były raczej bez telefonu, ale wieczorami zdarzało mi się jeszcze po prostu sięgać po ten telefon i gdzieś tam no, się angażować w te w to odpisywanie, w te wiadomości i tak dalej. I też troszeczkę scrollowanie, oczywiście nie będę Wam tutaj ściemniać. Więc nie odhaczam sobie tego, dlatego że to w ogóle nie, nie, nie zrealizowałam tego, o co mi chodziło. Więc to na pewno będę poruszała w tym moim detoksie cyfrowym, o którym Wam w sumie zaraz powiem. Kolejny punkt to było codzienne wieczorne czytanie i tutaj jak najbardziej, ja już Wam mówiłam o tym, że ja już właściwie nie wyobrażam sobie pójścia spać bez wcześniejszego sięgnięcia po książkę. I ten nawyk już jest we mnie tak silny, tak silnie jest we mnie zakorzeniony, że ja po prostu już nie zasnę bez książki i czasem naprawdę nawet chciałam <laughs> pójść spać bez czytania, bo już byłam zmęczona, ale przewracałam się z boku na bok i nie byłam w stanie e, właśnie jakoś tak zakończyć tego dnia porządnie, więc i tak finalnie sięgałam po książkę. Nawet jeśli czytałam cztery minuty, to po czterech minutach dosłownie książka mnie usypiała i wtedy zasypiałam bez problemu. Codzienne pisanie dziennika to mi się nie udało i w sumie nawet nie mam do siebie o to pretensji, dlatego że mm, ten cel wpisałam sobie trochę testowo. Chciałam zobaczyć, czy codzienne pisanie to jest coś, co w ogóle ja jestem w stanie utrzymać, coś, co ja w ogóle, coś, czego ja potrzebuję. Ale po prostu w trakcie miesiąca zobaczyłam, że codzienne pisanie, kiedy sobie to wpisuję na listę jako cel, kompletnie nie spełnia swojego zadania, dlatego że pisanie, jakby uświadomiłam sobie to też w sumie na terapii, że pisanie ma być czymś mocno intuicyjnym, ma być czymś, co robię w momencie, w którym tego potrzebuję, a nie wtedy, kiedy sobie ustaliłam, że będę to robić, bo pisanie ma mi dać właśnie takie poczucie, że coś z siebie wylewam, ma mi pomóc też poznać samą siebie i kiedy robię to pod jakąś presją, pod jakimś przymusem, to to kompletnie nie spełnia swojego zadania i nie ma to po prostu sensu, więc nie odznaczam tego celu, bo tego nie osiągnęłam, ale absolutnie jakby już teraz wiem, że to było błędne założenie, że sobie to tu wpisałam. Także pamiętajcie też o tym, że jeżeli sobie coś wpiszecie jako jakiś cel, plan i tak dalej, to on czasem naprawdę w trakcie takiego normalnego funkcjonowania codziennego życia on może, może po prostu stracić sens, więc to jest jak najbardziej okej. Nie jesteśmy po prostu robotami, żeby, wiecie, cały czas działać na jakiejś takiej liście do zrobienia i tak dalej. Czasem musimy też po prostu się poobserwować i zobaczyć, że coś nam po prostu nie służy. Kolejny punkt to było codzienne, codzienne spacery i slash bieganie. Najbardziej sobie to odznaczam, dlatego że było i bieganie, były i spacery i było tego bardzo, bardzo dużo i biegania było nie aż tak dużo, natomiast spacerów było mnóstwo i bardzo jestem z tego powodu też zadowolona, dlatego że widzę, jak dużo dają mi spacery i też jak dużo frajdy i dużo takiej radości daje mi bieganie. Nie zawsze w aktywności fizycznej, wiecie, chodzi o to, żeby robić jakiś progres, Ja już sobie wyszłam z takiego właśnie myślenia, że ja muszę robić jakiś progres. Teraz staram się po prostu znajdować takie aktywności, które dają mi po prostu radość i dają mi takie poczucie, że to nie jest robienie za karę czegoś, tylko ja jestem w stanie po prostu to utrzymać na dłuższą metę, bo tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi, żeby ta aktywność fizyczna była dostosowana do tego, co nam się podoba, co lubimy, żebyśmy byli w stanie ją wykonywać każdego dnia bez jakiegoś przymusu. I dla mnie właśnie spacery i bieganie, później też w kolejnych miesiącach będzie to rower, to są takie rzeczy, które ja totalnie pokochałam i ciężko jest mi po prostu wyobrazić sobie życia, w którym, w którym by nie było tych rzeczy. Natomiast trening siłowy na przykład i tak dalej, to są takie rzeczy, które ja często robiłam, bo uważałam, że bez tego moje ciało będzie źle wyglądało. Nie robiłam tego, wiecie, z takiej czystej mm, przyjemności, tylko robiłam to dla jakiegoś konkretnego celu. Kolejny punkt, który mam na tej liście, to jest stworzyć lepszą rutynę nauki angielskiego. I powiem Wam, że jak najbardziej sobie to odznaczam, dlatego że zrobiłam w tym kierunku taki mały kroczek. Ja Wam mówiłam, że ja mam lekcje angielskiego raz w tygodniu z nauczycielką, takie konwersacyjne, ale chciałam, żeby w moim, w mojej codzienności takiej od poniedziałku do piątku albo cały tydzień pojawiała się jakaś możliwość wykorzystania tego języka w sposób aktywny. I wróciłam po prostu do nauki z platformą My American Dream. Podlinkuję Wam ją na dole, to jest platforma mojej poprzedniej nauczycielki angielskiego, na której jest po prostu turbo dużo ćwiczeń związanych z wymową, dużo jest właśnie nagrywania siebie, bardzo tam jest po prostu duży nacisk na mówienie i dostajecie też właśnie feedback a propos Waszych nagrań, więc ja po prostu sobie stworzyłam taką rutynę, że wchodzę tam codziennie na, na początek sobie wyznaczyłam dziesięć piętnaście minut, ustawiam sobie po prostu timer i przez dziesięć piętnaście minut robię różne ćwiczenia, które tam są i to jest dla mnie właśnie taki sposób na to, żeby cały czas aktywnie z tego języka korzystać. Kolejny punkt to było dokończyć kurs i ja miałam tutaj wykupiony taki kurs u jednej z dziewczyn w, z internetu. Um, I powiem Wam, że nie skończyłam tego, zostało mi dosłownie jeszcze tam ze chyba trzy lekcje, mm, więc nie oznaczam sobie tego, dlatego że po prostu tego nie skończyłam, ale nie ucieknie i myślę, że pewnie jeszcze w kwietniu sobie to dokończę. Kolejny punkt to było więcej filmów na YouTube i to się jak najbardziej udało. Wydaje mi się, że ten, który teraz oglądacie, to jest ósmy film albo dziewiąty, mm, więc naprawdę całkiem, całkiem fajnie mi to poszło. Nie spodziewałam się, że w sumie dodam tych filmów aż tyle i powiem Wam też, że W momencie, w którym sobie zdjęłam właśnie tą presję dodawania w konkretny dzień tygodnia, to fakt, może i mi to zabiło, wiecie, jakieś zasięgi i tak dalej, ale to też zdjęło ze mnie taką okropną presję, że ja muszę dodać ten film w jakimś konkretnym terminie. I to mi uwolniło po prostu jakąś taką, jakieś takie zasoby mentalne w mojej głowie, że ten stres opadł i ja teraz mogę dodawać wtedy, kiedy czuję, wtedy, kiedy chcę, wtedy, kiedy mi pasuje. I to jest właśnie takie dla mnie bardzo odkrywcze, bo myślałam, że to tak naprawdę niewiele zmieni, a zmieniło po prostu bardzo dużo. Jeśli chodzi o ten punkt, to jak najbardziej sobie to odznaczam, bo filmów było więcej. No i teraz jeszcze miałam listę przyjemności właśnie na ten, na ten miesiąc. Miałam tutaj solo date wpisane i to się jak najbardziej udało. No, zrobiłam z tego w sumie też nawet vloga, bo był to właśnie vlog z okazji Dnia Kobiet, w którym zrobiłam sobie tak naprawdę solo day, bo cały dzień tak naprawdę spędziłam sobie na totalnych przyjemnościach. Podlinkuję Wam gdzieś tutaj właśnie w karcie ten film. Był to mega przyjemny dzień i polecam każdej osobie, żeby sobie robiła raz na jakiś czas właśnie takie randki sama ze sobą. To jest super czas na to, żeby sobie po prostu spędzić czas samemu i dla mnie to był super czas, bo robiłam po prostu wszystko w swoim tempie i robiłam dokładnie to, na co sama miałam ochotę. Nie musiałam na nikogo się oglądać, na nikogo patrzeć, po prostu spędziłam sobie czas tak, jak chciałam sama. Więc jak najbardziej solo date um, odznaczam. Kolejny punkt to była nowa kawiarnia i to też się jak najbardziej udało. To w sumie mm, tak naprawdę wydarzyło się właśnie tego dnia, w którym robiłam sobie ten solo day, ale dodatkowo odkryłam jeszcze inną kawiarnię podczas innego spotkania, w której też w sumie nigdy nie byłam. A jeśli chodzi o tę kawiarnię, to pierwsza no to był ten Waszyngton, w którym właśnie byłam podczas tego Dnia Kobiet, a druga to była Moja Matcha. Ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że oni mają swoją kawiarnię na Oleandrów w Warszawie i byłam właśnie tam na takim mega przyjemnym spotkaniu. Wypiłyśmy sobie z Olą matchę i naprawdę bardzo fajne miejsce. Na szczęście udało nam się znaleźć miejsce, bo dosłownie czterdzieści minut po nas zrobił się tak duży tłum, że już byśmy nie usiadły. Także jeżeli chcecie się tam wybrać na kawkę, to polecam wcześniej, bo później robi się tłoczno, a jest tam bardzo mało miejsc, ale matcha jest przepyszna. Nowa restauracja też się jak najbardziej udało. Byłam w Pełną Parą, tak mi się wydaje, że chyba ta, ta restauracja się tak nazywa. I jadłam właśnie chyba pierwszy raz w życiu, jadłam bułeczkę bao. I wiem, że dla kogoś to się może wydawać dziwne, ale powiem Wam, że ja bardzo rzadko testuję różne takie nowe dla mnie rzeczy. Ja lubię po prostu sprawdzone, sprawdzone smaki i jakoś zawsze się trochę tak boję eksperymentować.
Mm, ale byłam właśnie w tym pełną parą i to może nie było jakieś wybitne połączenie, dlatego że ja miałam właściwie tylko jedną opcję do wyboru. Miałam do wyboru opcję z tofu. No i sama ta, sama ta potrawa była taka bardzo mdła, nie było tam żadnego takiego wyrazistego smaku i trochę mi, trochę mi po prostu tego brakowało, ale sama ta potrawa była całkiem smaczna, także tak, także polecam sobie zajść, bo myślę, że bardzo fajne miejsce. Kolejny punkt to było kino z D, czyli z moim chłopakiem i jak najbardziej sobie to odznaczam, natomiast to się jeszcze nie wydarzyło. Mamy zaplanowane wyjście do kina w weekend, w którym oglądacie ten film, więc ja już sobie to odznaczam. No i idziemy na Dune dwa, więc mam nadzieję, że będzie fajne, bo pierwsza część mi się bardzo podobała. E, tak, także dajcie znać, czy byliście i czy Wam się, czy Wam się podobał ten film. Kolejny punkt to był masaż i tego mi się nie <laughs> udało odznaczyć, mm, dlatego że powiem Wam, że ten masaż, który ja mam e, wykupiony, jest tak daleko od mojego miejsca zamieszkania, że dla mnie to jest po prostu wyprawa no, na pół dnia. I mocno rozważam, czy po prostu nie zmienić tego, tego pana na kogoś innego, bo nie ukrywam, że po prostu dojazd jest dla mnie tam największym problemem, dlatego że pan przyjmuje w Podkowie Leśnej i ja od siebie mam jednak kawałek, bo muszę tam jechać S K M-ką, później przesiadać się na inny, na inny pociąg, później jeszcze jakimś autobusem, więc generalnie powiem Wam, że jest to wyzwanie i tak naprawdę nie idę na ten masaż z, z tego powodu, że jest to tak daleko i pewnie byłabym częściej na masażu, gdyby było to bliżej. Także dajcie znać w ogóle, czy macie do polecenia jakieś miejsca na taki masaż leczniczy, ale właśnie w Warszawie, gdzieś najlepiej w obrębie Warszawy, nie na obrzeżach, to będę Wam bardzo wdzięczna za jakieś polecajki. Kolejny punkt to był wyjazd do domu rodzinnego i to jak najbardziej odznaczam, dlatego że właśnie byłam w domu rodzinnym. Wydaje mi się, że chyba nawet parę kadrów do jakiegoś vloga dorzucałam. I ostatni punkt to było spotkania z nowymi osobami. Było jedno spotkanie, ale też sobie to odznaczam, dlatego że właśnie miałam okazję spotkać się z Olą, z, um, z którą nagrywałam podcast. I Ola przyjechała do mnie po prostu z Krakowa, spędziłyśmy sobie cały dzień. Było przemiło i powiem Wam, że ym, to spotkanie było dla, dla mnie trochę takim też wyjściem ze strefy komfortu, dlatego że ja mam duży problem z poznawaniem nowych ludzi, ale bardzo dobrze nam się rozmawiało, miałyśmy dużo wspólnych tematów, bo mamy bardzo podobne, wiecie, takie przemyślenia, podobny, mm, podobny w ogóle vibe i bardzo, bardzo fajnie nam się e, właśnie rozmawiało. I też spędziłyśmy bardzo przyjemny dzień, bo właśnie odwiedziłyśmy parę fajnych miejscówek takich z jedzeniem, ale też przy okazji odwiedziłyśmy Wystawę w Muzeum Woli, robiłyśmy sobie spacer po Polach Mokotowskich, więc generalnie naprawdę bardzo przyjemny dzień i bardzo się cieszę, że miałyśmy okazję się spotkać i to jest właśnie duża zaleta internetu, że możemy poznawać ludzi z bardzo podobnymi do nas zainteresowaniami. Ok, i teraz pogadamy sobie o planach na kwiecień. I jeśli chodzi o kwiecień, to chciałabym, żeby kwiecień to był taki miesiąc na reset. Na reset mojej głowy, na reset mojego życia, na reset mojego otoczenia. Chciałabym, żeby kwiecień minął mi pod znakiem takiej nowej, świeżej, czystej energii i tak, taką mam intencję, jeśli chodzi o ten kwiecień. Więc pierwsza rzecz, która na pewno się wydarzy w kwietniu, to jest odgracanie mieszkania i porządki w mieszkaniu. Takie totalnie porządki, które robię na YouTubie już od momentu, w którym zaczęłam nagrywać, czyli taki e, wiosenny reset. I planuję to zrobić na kilka filmów, dlatego że planuję właśnie przygotowanie szafy na wiosnę. Też opisałam sobie to jako kolejny cel. I to będzie też jeden film, dlatego że planuję ten, um, planuję tą swoją szafę w końcu ogarnąć tak <laughs> na tip-top, porządnie, um, bez jakiegoś taki, bez jakichś sentymentów, dlatego że ja niestety um, miałam jeszcze parę takich rzeczy, które zostawiałam z myślą, że właśnie schudnę, że coś tam i tak dalej. Więc chciałabym w tym momencie zrobić naprawdę taki generalny porządek w szafie, wziąć każdą rzecz w rękę i zdecydować, czy zostaje, czy nie, więc reset szafy będzie też tutaj na YouTubie, ale też chcę właśnie zrobić taki generalny porządek w mieszkaniu, chcę też zrobić porządek w książkach, w kuchni na pewno chcę wszystko odświeżyć, jakby wszystkie pomieszczenia chcę na nowo trochę przeorganizować, wpuścić do nich taką właśnie świeżą, czystą, nową energię. Bardzo mi zależy na tym, żeby właśnie moja przestrzeń dawała mi taki totalny spokój i żeby mnie nie przytłaczała w żadnym, w żadnym stopniu. Także reset szafy, reset całego mieszkania i też przy okazji chciałabym tutaj ogarnąć um, balkon, dlatego że no, na naszym balkonie jest po prostu teraz taki mały składzik. No i też trzeba by było, wiecie, tam wszystko odświeżyć, więc tak naprawdę reset całego mieszkania będzie tutaj na pewno <laughs> będzie tutaj na pewno dokumentowany. I jeszcze z tymi porządkami na wiosnę, jeśli chodzi właśnie o szafę, to wiąże się też punkt y, kolejny, czyli regularne wystawianie rzeczy na Vinted, żeby to w miarę po prostu jakoś tam regularnie się pozbywać tego, co mam, bo już wiem, że będzie parę rzeczy, które będę na pewno wystawiać, więc chciałabym, żeby w kwietniu y, może cały ten proces domknąć i żeby po prostu te wszystkie rzeczy już w tym kwietniu wystawić, tak żeby mieć tą szafę już przez cały ten kwiecień ogarniętą. I tutaj mam jeszcze kolejną rzecz, którą też chciałabym właśnie ogarnąć, czyli rower, bo mój rower już stoi od paru miesięcy w, w garażu podziemnym i na razie tam dogorywa. Powiem Wam, że nawet ostatnio nie byłam, nie sprawdzałam, czy on tam nadal stoi, więc w kwietniu chciałabym na pewno zająć się tym rowerem, na pewno go ogarnąć, tak wiecie, bardziej jeśli chodzi o taki aspekt wizualny, czyli go po prostu umyć porządnie, ale też chciałabym go po prostu oddać do serwisu na taki przegląd i zobaczyć, czy on faktycznie jeszcze przeżyje ten, ten kolejny sezon, czy może już to jest ten moment, w którym będę musiała się po prostu rozejrzeć za nowym rowerem, więc też sobie to wpisałam tak opcjonalnie, jeżeli się okaże, że na przykład coś już tam jest nie tak i mm, ja już zauważyłam to zresztą w zeszłym roku, że już ten rower naprawdę bardzo ciężko chodzi, ja już mam go z osiem lat, jak nie więcej, to on już ma prawo się troszeczkę po prostu zużyć, zwłaszcza że ja naprawdę robiłam na nim e, masę kilometrów. E, no i na pewno będę chciała w takim wypadku też rozejrzeć się na, za nowym rowerem, a to już wiem, że jest jakiś konkretny projekt <laughs> do zrobienia, dlatego że znalezienie dobrego roweru no to jest wyzwanie. Mam nadzieję, że jeszcze jednak mój rower troszeczkę pociągnie, bo bardzo jestem z nim, z nim związana, bardzo dużo z nim przeżyłam. Miałam go na różnych etapach w swoim życiu i byłoby mi po prostu bardzo przykro, gdybym się musiała go pozbyć. Więc zdecydowanie będę e, tutaj starała się po prostu o niego zadbać i e, no może ten serwis jednak jeszcze da mu troszeczkę, wiecie, <laughs> trochę nowej energii i jeszcze trochę pociągnie. I kolejny punkt, który tutaj wisi właśnie też a propos takiego trochę resetu yy, życiowego, to jest coś, o czym już wspomniałam Wam w poprzednim filmie, czyli cyfrowy minimalizm. I to jest trochę dla mnie takie wyzwanie, które prawdopodobnie zajmie dużą część mojej uwagi i dużą mm, przestrzeń w mojej głowie, dlatego że tym razem chcę to zrobić bardzo świadomie. I tak jak Wam też wspominałam, chcę z tego zrobić film, udokumentować to wszystko tak, żebym widziała, że faktycznie robię jakiś postęp w tym, w tym kierunku. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj tak naprawdę o to, że ja planuję troszeczkę inaczej podejść do używania technologii jakichkolwiek, które mam w swoim życiu, dlatego że ja do tej pory się zabierałam do tego od złej strony. Ja po prostu tworzyłam sobie cel na zasadzie mniej telefonu rano i wieczorem, um, jakiś challenge z niekorzystania z Instagrama i tak dalej, i tak dalej, ale wszystko tak naprawdę i tak ostatecznie wracało do punktu wyjścia, dlatego że ja tego nie analizowałam, nie robiłam z tego żadnych wniosków, jakoś nie przewartościowywałam tak naprawdę tego wszystkiego, dlaczego ja tak naprawdę korzystam i w jaki sposób ja z tych urządzeń i z tych ym, aplikacji i tak dalej korzystam. Więc chciałabym w tym momencie zrobić właśnie taki cały e, proces i udokumentować to też na YouTubie, bo chcę zrobić właśnie Wam też film o tym, jak planuję to zrobić, jak się do tego przygotowuję, no i później też w trakcie tego miesiąca chcę Wam pokazywać, jak, do jakich przemyśleń dochodzę, jakie wnioski mi się nasuwają i tak dalej, tak żeby to wszystko Wam pokazać od takiej strony właśnie takiego bardziej procesu, a nie od strony tego, że już to zakończyłam i teraz mam wnioski, tylko chcę Wam pokazywać cały ten, cały ten proces.
Więc to na pewno wiąże się z tym, że mnie po prostu będzie dużo, dużo mniej w internecie w, w kwietniu. Natomiast jakby to będą kolejne filmy i na pewno wszystkiego się dowiecie. Natomiast z Instagrama właśnie znikam sobie od pierwszego kwietnia i tam na pewno mnie nie będzie przez cały kwiecień. Kolejny punkt, który mam na tej liście, to jest więcej filmów na YouTube, bo o ile chcę zrobić sobie detoks cyfrowy taki od takiej strony bardziej konsumpcyjnej, czyli że chcę konsumować dużo mniej treści, to nadal chciałabym tworzyć dla Was filmy, dlatego że mam sporo pomysłów właśnie na ten kwiecień. No i z racji tego, że będą porządki i będzie ten, będzie ten reset szafy i tak dalej, i tak dalej, to będę miała dużo właśnie takiego kontentu, który chciałabym Wam w kwietniu pokazać. Chciałabym go też tutaj um, wypuszczać tak, żeby ten kanał dalej sobie normalnie funkcjonował. Myślę, że będę Wam po prostu wcześniej dawała znać, może właśnie w tym community na, na YouTubie, tam jest właśnie ta możliwość pisania normalnie takich postów tekstowych, więc może tam po prostu będę Wam wcześniej dawała znać, jakich filmów się w danym tygodniu możecie spodziewać i może to w jakiś sposób yy, będzie takie spoko, bo właśnie na Instagramie nie będę już miała możliwości publikowania, no bo robię sobie przerwę taką miesięczną, więc gdzieś będę Wam dawała znać, że te filmy się będą pojawiać. Więc o ile ja y, bardzo chyba rzadko mówię o tym, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bardzo nie lubię w ogóle o to prosić i wydaje mi się, że ja chyba w żadnym filmie, odkąd na razie nagrywam, nie prosiłam Was o subskrypcję. Mm, tak teraz y, uważam, że jeżeli faktycznie chcecie dostawać jakieś informacje o tym, kiedy jest film, to możecie zasubskrybować ten kanał i wtedy będziecie dostawać informacje, dlatego że właśnie teraz przez miesiąc nie będzie mnie na Instagramie i nie będę Wam dawać informacji o tych nowych filmach, więc osoby, które mnie nie subskrybują, po prostu nie będą tego dostawały, nie będą tego widziały, a jeżeli zasubskrybujecie, to będziecie mieli mm, po prostu od razu na głównej stronie mój nowy film, jeśli się pojawi. Będzie mi bardzo miło, e, jeśli to zrobicie, e, bo to jest dla mnie też zawsze trochę taki wyraz mm, takiego nawet nie uznania, tylko taka informacja zwrotna dla mnie, że podobają Wam się moje filmy i że chcecie mnie po prostu regularnie oglądać, więc y, tylko daję Wam znać, że możecie to zrobić, ale absolutnie Was do tego nie namawiam i nie zmuszam. Więc tak, więc więcej filmów na YouTubie na pewno się pojawi. Chciałabym też dokończyć zaczęte książki, bo wiem, że właśnie ten detoks cyfrowy zwróci mi dużo czasu, dlatego że pamiętam właśnie, jak robiłam taki detoks od Instagrama w grudniu, to pamiętam, jak dużo czasu mi to zwróciło i jak dużo książek wtedy przeczytałam. Więc takim moim kolejnym punktem jest to, żeby dokończyć te zaczęte, które mam, dlatego że ja czytam książek parę naraz I chciałabym po prostu je podokańczać, dlatego że mam dużo zaczętych i wydaje mi się, że to jest też taki dobry moment na to, żeby zrobić właśnie sobie taki reset też książkowy i wyzerować właśnie to, co gdzieś tam mam cały czas pozaczynane. I kolejna taka rzecz, którą mam na tej liście, y, która nie jest do końca celem, ale jest taką rzeczą, którą na pewno chciałabym w najbliższym czasie robić i też chciałabym Wam to pokazywać, y, dlatego że ostatnio właśnie zdałam sobie sprawę na tym spotkaniu z Olą, y, na którym byłam, że ja tak bardzo mało wiem o miejscu, w którym mieszkam. Mieszkam w Warszawie już prawie pięć lat, tak mi się wydaje. I powiem Wam, że ja tak bardzo rzadko wychodziłam z domu, dlatego że w momencie, w którym się tu przeprowadziłam, byłam tak pochłonięta karierą, pracą i um, po prostu nawet nie miałam na to jakiejś, takich, jakiejś takiej przestrzeni w głowie. E, to ja tak naprawdę nie znam miejsca, w którym mieszkam. E, I zdałam sobie właśnie z tego sprawę dopiero na spotkaniu z Olą, która mi opowiadała o miejscu, w którym ja mieszkam. I ja nie miałam o tych rzeczach w ogóle zielonego pojęcia. I to mi troszeczkę tak pokazało, że ja się tak bardzo odcięłam od ym, tego, co się dzieje wokół mnie, że ja nawet nie wiem, co się dzieje w mieście, e, w którym kupiłam swoje własne mieszkanie. I trochę mi to tak y, uświadomiło, że coś jest nie tak, bo cały czas, wiecie, gonię za jakimiś wyjazdami, ciągle szukam miejsc nowych do odkrycia, a tak naprawdę nie do końca nawet jeszcze odkryłam tą Warszawę, w której jestem już tutaj tyle lat. I chciałabym na pewno w najbliższym czasie po prostu zacząć odkrywać to miejsce, zacząć po prostu wychodzić z domu, zacząć sobie odkrywać nowe miejsca, nowe knajpki, nowe parki, nowe miejsca gdzieś dookoła Warszawy. Chciałabym po prostu trochę stać się taką turystką we własnym mieście, więc bardzo mnie to w ogóle ekscytuje, dlatego że bardzo lubię w ogóle podróżować, ale nigdy tak do końca, wiecie co, nie, nie pomyślałam sobie o tym, że odkrywanie własnego miasta, własnego miejsca zamieszkania może być też tak ekscytujące i stwierdziłam, że chcę to zrobić właśnie w najbliższym czasie. Także jeśli chodzi o takie moje plany na ten kwiecień, to jak widzicie, dużo jest właśnie takich rzeczy mocno uziemiających, mocno takich właśnie skupionych na przestrzeni, na odgracaniu, na minimalizowaniu, na porządkach, tak żeby faktycznie poczuć ten powiew świeżości, nową energię i jakoś tak bardzo czuję, że kwiecień może być dobrym miesiącem na to. Więc mam nadzieję, że się cieszycie na tego typu filmy. Ja jestem bardzo podekscytowana na te wszystkie właśnie mm, takie właśnie życiowe troszeczkę rewolucje. Dajcie koniecznie znać, jakie Wy macie plany, jakie Wy macie cele, bo ja uwielbiam słuchać po prostu o takich rzeczach. Bardzo chętnie dowiem się, jakie Wy macie plany. Ja tymczasem kończę. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, dał, dał Wam troszeczkę inspiracji i motywacji. Widzimy się w kolejnym filmie już za kilka dni, a ja się z Wami już żegnam i życzę Wam wspaniałego tygodnia. Pa!